Sylwester i Nowy Rok upływa w szumie szampana albo innych napojów rozweselających. Upływa pod znakiem życzeń i zaklęć, jakby ta nowa kartka w kalendarzu miała coś istotnie zmienić w upływie czasu, który przecieka nam między palcami. Upływa też w huku petard i korków od różnych napojów gazowanych. Chyba po to, żeby odstraszyć zło czające się na progu nowego roku. Takie magiczne trochę, trochę nawet pogańskie przeżywanie nam towarzyszy. Nie trzeba z nim jakoś tam walczyć specjalnie, jeżeli nie traktujemy tego wszystkiego zbyt poważnie. To są, to jest pewne tło, które towarzyszy dzisiejszemu rozważaniu na początek nowego roku pańskiego, gdzie chcemy od Maryi uczyć się zapraszać Słowo Boże w sam środek naszego życia, poddawać Mu nasz każdy dzień, żeby nowy rok stał się prawdziwie nowym rokiem pańskim. Czego życzymy sobie i wam wszystkim, zapraszając do tej noworocznej medytacji w uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki w Nowy Rok Pański dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tak się złożyło, że pierwszego stycznia jest to także niedziela i dzisiaj rozważamy fragment z Ewangelii Łukasza, drugi rozdział. Weźmiemy od piętnastego wersetu do dwudziestego pierwszego. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Witam, szczęść Boże.
Szczęśliwego nowego roku.
i ksiądz Robert Muszyński. Posłuchajmy tekstu. Gdy aniołowie odeszli do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pospiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki.
Bardzo tak mnie osobiście dotyka fakt, że ci pasterze słyszą słowo, dobrą nowinę od aniołów i natychmiast idą sprawdzić fakty, że za słowami jest, są fakty.
Najpierw jeszcze, tak. Najpierw jeszcze yy, zauważmy jeden ważny moment. Mówili do siebie nawzajem, czyli usłyszeli słowo i podzielili się tym słowem, przełamali się, dosłownie mówili nawzajem do siebie. Bardzo ważny moment. Jak ty słyszysz Słowo Boże, jak ja słyszę i co to znaczy dla nas, co mamy z tym zrobić.
To jest, i dzisiaj tego bardzo brakuje.
Bardzo ważny moment. Wspólnota wiary.
Tak, to właśnie chciałem podkreślić, jak dzisiaj nam brakuje e, takiego wspólnotowego wymiaru życia, nie tylko w rodzinach, ale także i w kręgach kapłańskich, e, w innych takich kręgach nawet w, próbują teraz to robić i w klasztorach, bo gdzieś też nieraz gdzieś to za, zagubiło się po prostu, a to jest bardzo ważne, bo to jest to bogactwo, jakie daje Duch Święty, tego rozumienia głębi tego, co słyszymy i okazuje się, że naprawdę jest tak wielowarstwowe i wielowymiarowe to usłyszenie tego słowa, że to jest niesamowite, że to jest kopalnia, która właściwie nie ma dna, tak bym powiedział.
I dalej, słuchając słowa, nie robimy tego dla zaspokojenia jakiejś naszej intelektualnej pożądliwości, <laughs> ciekawości, ale pójdźmy za tym słowem, prawda?
Tak.
Ruszmy się z miejsca. Słowo ma aspekt dynamiczny, ma nas, ma w nas uruchamiać postawę wiary, wyrażającą się w działaniu i to w działaniu wspólnotowym, w rodzinie, we wspólnocie parafialnej czy jakiejkolwiek innej. I dalej to jest takie zadziwiające. Idźmy do Betlejem i zobaczmy słowo, które tam się stało, które Pan nam objawił. Przedziwne słowa, prawda? Słowo, rema, to samo, tego samego wyrażenia używa Maryja, mówiąc, niechże mi się stanie według słowa Twego w zwiastowaniu. Pójdźmy, zobaczmy słowo. Jak można zobaczyć słowo, prawda? Czytaliśmy niedawno od świętego Augustyna, że słowo można zobaczyć dzięki temu, że ono stało się ciałem właśnie.
Augustyna. I możemy go, do, co dotykaliśmy, co widziały nasze oczy. I to jest taka piękna puenta życia chrześcijańskiego dziś także. Mogę dotknąć, mogę zobaczyć, <laughs> tym bardziej usłyszeć. I to, co jest niesamowite, że ono staje się ciałem. Pamiętacie, jak nam, to akurat profesor Potocki, nie, mówił, dlaczego Pismo Święte jest prawdziwe? Bo to wszystko się wypełniło.
Jest oparte na wydarzeniach historycznych też. I chrześcijanin ma taką mieć też wiarę opartą na konkretnych wydarzeniach, że to nie jest jakaś teoria. Chrześcijaństwo nie jest teorią, tylko jest życiem, które staje się ciałem, to nowym życiem, które przychodzi od Trójcy Świętej. To jest, to jest ten fenomen i to jest to, to, co mają inni zobaczyć, czego dotknąć. I to ma za-, no.
I to, co, i to, o czym mówisz, wyraża się w tym jednym rzeczowniku greckim rema, które oznacza słowo, które chce się stać ciałem, które jest pewnym wyzwaniem, żeby się ruszyć z miejsca, żeby za nim pójść, podążyć za tym słowem. Słowo, które staje się ciałem i też fakt, który staje się dla mnie słowem, pewne wydarzenie, w którym ja y, słyszę, widzę Boże wezwanie.
No, to jest tak jak jakby rozrusznik, nie?
Bliskość Boga.
<laughs> Przy starter, tak, w silniku też jest i najpierw musisz usłyszeć i wtedy mm, i ta maszyna Boża się zapuszcza w
Starter, starter duchowy.
To zdradzam pewne kulisy telewizyjnej Lectio Divina.
tobie.
To był rok mniej więcej dziewięćdziesiąty szósty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, kiedy mieszkaliśmy razem z Józefem. On studiował jeszcze chyba wtedy, nie, już Biblię, Pismo Święte, ja teologię duchowości.
Pismo Święte, tak, tak, tak.
Ja byłem na Białorusi.
Ale dokładnie to, co się, to się działo, co Józef mówił dzisiaj. Co mówi ci to słowo? Zawsze spotykaliśmy się w kuchni i było roztrząsanie właśnie
Dzielenie się, łamanie.
Przy śniadaniu.
yy, przy śniadaniu.
Tak, piękne. No właśnie to, bo to ma być w życiu właśnie konkretnym.
Rodziły się takie rzeczy. Potem były różne inne jeszcze wydarzenia. Ostatecznie lądujemy tutaj w tym, więc to słowo wtedy tak roztrząsane, co ono do ciebie mówi, co, co słyszysz, owocuje w taki sposób.
No, tak. I tu mówimy o tej perspektywie nowego roku, który jest przed nami, nie? Który jest dlaczego nowy? Bo będzie niepowtarzalny, lepszy, gorszy, nie, nie, nieistotne, drodzy bracia, bo to są kategorie ludzkie. Ale nowy, bo no, Pan Bóg dalej prowadzi tę historię, nic się nie powtórzy, yy, yy, idziemy cały czas do przodu i czekają nas jakieś wyzwania, jakie będzie słowo konkretne Pana Boga, co się wydarzy, yy, zobaczymy i dlatego mamy być ciągle w tej drodze, czuwający, słuchający, bardzo dobrze obserwujący życie, mający w sobie tę łaskę od Pana Boga dzięki słuchaniu słowa widzenia, tak bym powiedział, dzieł Jego, które mamy wkraczać.
I dalej tutaj szesnasty werset, bardzo ciekawie dalej. Przyszli z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Ten pośpiech paschalny, prawda, charakterystyczny dla ludzi pełnych Ducha Świętego, tak jak Maryja, która z pośpiechem pobiegła do do Elżbiety z, z Jezusem pod sercem i zobaczyli znak bardzo y, prosty, a zarazem zaskakujący, dziwny, który sam w sobie niczego by im nie powiedział, gdyby nie światło Słowa Bożego.
Tak.
Niemowlę leżące w żłobie, bezdomni rodzice, noworodek.
No cóż, nieszczęśliwa sytuacja.
Dziwna przygoda. Tymczasem oni dzięki temu, że dostali słowo od Boga, rozpoznają w nim coś niesłychanego. Najważniejsze wydarzenie w dziejach świata.
Tak.
Zaczęli mówić, co zostało im objawione o tym dziecięciu.
I to prawda, pewnie jak oni mówili, Jezus Maria, <laughs> tak byśmy dzisiaj powiedzieli, słuchajcie, myśmy to słyszeli i przyszliśmy, zobaczyliśmy. Niesamowite. To po, nie wyobrażam sobie tego ich poruszenia, to po prostu...
Ja sobie też tak zawsze wyobrażam, jak Maryja z Józef, pewnie to już nieraz mówiłem, yy, pewnie czuli się zawstydzeni, zwłaszcza Józef, że nie zdołał jako ojciec zapewnić swojej rodzinie, swojej żonie lepszych warunków do porodu, w takiej wnędzy, dosłownie prawie że na gnoju, na słomie, przy jakimś żłobie. Natomiast kiedy wpadają ci, te pastuchy brudne, śmierdzące, ci grzesznicy, ludzie pogardzani, którzy jako pierwsi yy, zwiastują im, co zostało objawione o tym dziecięciu, yy, przejawiają wiarę w adoracji, w radości, w też w głoszeniu Słowa Bożego. Narodził się Mesjasz Pan. Możemy się domyślać, w tej słowie, w tej scenie nie pada ani jedno słowo. Maryja, Józef patrzą na siebie. Aha, to dlatego on tu się chciał urodzić.
Tak.
Już rozumiemy.
No i
No dobrze, ale,
<laughs> Przyszedł do ubogich.
mają, mają potwierdzenie, nie?
ale teraz patrzcie tu, a wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. A więc tam są nie tylko Maryja z Józefem, ale jeszcze jacyś inni ludzie.
Niekoniecznie. Mogą być oni ci, którzy później także usłyszeli od nich tę nowinę, która się jakoś szybko chyba rozeszła.
Ale
Ale jeśli by wziąć pod uwagę, że jest to jednak dom rodzinny Józefa, a nie było dla nich miejsca, no bo cała rodzina zjechała z wielu okolic i, i wcześniej zajęli miejsce, więc mm,
no ja bym tak do końca tego tak nie wiedział, bo jakby to była taka dobra, kochająca się rodzina, to by wszystko zrobili, żeby, wiesz, mogła Maryja urodzić w ludzkich warunkach, nazwijmy to, oddaliby miejsce.
oddaliby miejsce.
Tu chodziło o co innego, to zamysł Boży jest, nie? Tutaj nie ma już kalkulacji ludzkich nawet, tych, te więzy rodzinne wszystkie się łamią, te schematy wszystkie padają. Kiedy Pan Bóg działa, nieraz wszystko jest po prostu, jakbym powiedział, to co ludzkie zdruzgotane, w pył zamienione, żeby narodziło się całkowicie coś innego, nie? Bo, bo nieraz ten, ten ludzki wymiar bardzo przeszkadza nam w, w życiu chrześcijańskim. Jesteśmy zbyt powiązani, zbyt uzależnieni jedni od drugich, w jakichś schematach żyjemy, to co Jezus też łamał pewne prawidłowości, pewne prawa. Nie dlatego, że tutaj chciał pokazać, o, tylko Wiedział, że to będzie przeszkodą do tej prostoty, tego życia szczęśliwego, nie? Bo dzisiaj co jest nam do, do szczęścia, takiej fascynacji życiem potrzebne? Boże, byśmy tu wymieniali nie wiadomo ile rzeczy, nie? A kto mówi o Chrystusie, o miłości, o tym, że to co mówi święty Paweł, mam dach nad głową, w co się ubrać, co zjeść, chwalę Pana Boga. Kto dzisiaj tak żyje? Kto ma taką radość życia? To jest w ogóle zagubione totalnie, nie?
No jak nie masz internetu i telefonu, to niestety nie masz radości życia.
No.
Zostajesz,
Czteroletnia, dziew- nie, sześcioletnia dziewczynka mówi: mamo, jak ty tu żyłaś? Jak tu nie ma zasięgu w tym rodzinnym domu?
Tak, tak.
<laughs> Tekst z, z, z
ale też nie ma relacji, nie?
No.
Tu mówimy, mówimy.
ostatnich świąt. Natomiast widzimy z, z, z drugiej strony te afrykańskie dzieci tańczące, które tłuką w jakieś odwrócone wiadro i tworzą wspaniałą orkiestrę, śpiewają z radością, z entuzjazmem, cieszą się, że żyją.
Tak. Tak.
Jeszcze są takie dzieci na świecie, które to potrafią.
Mają prostotę taką sobie.
No dobrze, bracia, ale y, Maryja zachowywała wszystkie te sprawy, rozważała je w swoim sercu. Znów ją widzimy, y, tą dziewicę słuchającą, dziewicę kontemplującą Słowo.
I zobacz, trzeba mieć co rozważać.
Od tego się zaczęło.
To jest ważne, nie? Bo jak nie masz tego poruszenia w Duchu Świętym i nie widzisz tego dzieła Bożego, no to znaczy, będziesz, co będziesz rozważał? Tylko smutek, jakieś tam nieudane rzeczy, nie wiadomo co. A tutaj, kiedy uczestniczysz w tej historii z Panem, tak, to jesteś po prostu zadziwiony.
Boże rzeczy się dzieją.
Tylko rozważasz, je, no i to, i to, i teraz ci pasterze, i takie... Mamma mia, co się dzieje?
Tu jest taki bardzo ciekawy, można powiedzieć, klucz do czytania naszego życia jako Bożej historii.
Tak.
Ten czasownik symballein, składać razem, tak jak kamyczki mozaiki, jak puzzle, pewne fakty, nie?
Tak. Puzzle dzisiejsze, nie? <laughs> Tak.
Wylądowaliśmy przy tym żłobie w Betlejem, poza ludzkim domem, pasterze, Słowo Boże, które usłyszałam, nasza droga. Te wszystkie niezrozumiałe fakty układają się w pewien rozumny obraz, nie?
Piękny.
Poprzez który Bóg coraz bardziej rozjaśnia cudowny plan, cudowną historię, yy, która, którą zaczynam coraz lepiej rozumieć i coraz bardziej mogę dzięki, dzięki temu przylgnąć do Słowa Bożego. Gdybyśmy się tego nauczyli od Maryi, o, o, odmawiając różaniec, tych dwadzieścia tajemnic ewangelicznych, żeby w ich świetle przyglądać się tajemnicom dziejącym się w naszym życiu, czyli, czyli temu, czego nie rozumiemy, to byłaby, to byłby najwspanialszy owoc Bożego Narodzenia.
I tego życzymy naszym słuchaczom dzisiaj, prawda? Bo to jest jakby serce naszego dzisiejszego spotkania. Ten nowy rok, żeby taki był.
Właściwie tak.
Ja tu widzę jedną rzecz tak na, na koniec, że y, na tych telewizyjnych lekcjach Divina trochę jesteśmy jak pasterze, którzy przychodzą i zaczynają mówić, co im y, aniołowie, co im Pan objawił. Y, później widzimy pewne fakty, a żebyście wy byli w tym roku jak Maryja, która y, nie tylko tak jak ci wszyscy, którzy byli zdumieni, ale jak ona, która y, zachowuje te wszystkie słowa, te wszystkie sprawy i rozważa w swoim sercu, i by wraz was rosło, rosło Królestwo Boże.
Życzymy sobie też tego, żeby dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był prawdziwie rokiem pańskim. To znaczy, żeby Pan Jezus był obecny w każdym dniu tego roku, w naszym konkretnym życiu i żebyśmy my intronizowali Go po prostu każdego dnia w naszym życiu, na tronie naszego życia jako prawdziwego Pana. Wtedy będzie to piękny, zupełnie nowy, niezwykły rok. Rok Bożej przygody.
Więc wszystkiego dobrego na nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniamy się z Bogiem.